Siemaneczko, witajcie na tym odcinku. Zaczynam odcinek z Ksencią. No, gdzie tam Ksencia? Więc nie zapomnijcie o subskrypcji. To się wyświetla tutaj. A teraz i tam jest, widzicie? Jak śmiga? O, ja się po nie umiem nakierować. O. Widzicie? No. W dzisiejszym odcinku to zwykły vlog. Wiem, że mam włosy potargane. Jak tam w ogóle... Wpadajcie na nasze Instagramy, które się znajdują w opisie. Jestem zbyt leniwy, żeby w ogóle coś nagrać i zmontować. No bo wiecie, jakie jest życie. Męczące. Tutaj na przykład mi pies leży. A tam na przykład może trup leżeć. Nie no, nie leży. Ale na przykład. To był. Więc to będzie zwykły vlog. Może się jutro spotkam z Antkiem. A może nie jest piątek. Więc no. Zobaczymy się później. Jesteśmy w tym momencie na boisku z panem Pimpusiem.
Siema.
Tak, Pimpek, patrz. No i
To jest zerówka.
Tutaj mamy brameczkę i sobie do niej strzelamy. Pimpek bez skarpetek, ja też. Ale No, masz.
Bez butów. A ty zakładaj, bo ci się źle...
No nie. Ej, teraz będę tam mógł dodać later. Jeb. Ja mam to w montażu.
To be continue.
No. Dobra. No ładnie słychać.
Ładne słowa.
No, zobaczymy się potem.
A few moments later.
Pimpek idzie grać. No, się zobaczymy.
Podaj.
Oje. To żeś! Kurde. Jesko. Pimpek!
Co?
Ogłaszamy nowego montażystę. Jak wszystko będzie źle, to przez niego. Nie prujcie się na mnie. Cep dzisiaj spalił nawet grzałkę. Więc no. O, chłop stoi na rękach.
Bo może.
Wiem. Ale śmierdzi.
Czym?
Likwidem. No. Dobra. Pograliśmy za chwilę.
Daj, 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 daj.
Idzie pan Pimpek.
Siema.
Na jego pusty łbie, tak jak moim, zostanie subskrybuj.
Mhm.
Telefon ci. No nie jego mama, zobaczymy się potem. Dobra. Ten Pimpek. Pimpek! Kurwa. Patrz na jego zmęczenie. O, sorka, że się tak wysuwam, ale próbuję wykierować. Pimpoś pimpowaty. Haha. Żyjesz? Pimpek nie żyje. Siu.
Trzeba grać gitami.
Hono, Pimpek! Coś ci pokażę. No. Pimpek. No, już wam pokazuję. Tu jest pilocik i stąd będzie się operować. Jeśli się pytali, jak on jest, to ma taką, o, w zestawie dostaniecie. Tak robimy jeszcze tutaj prąd. A jest. I teraz nie włożę tego. Jak zwykle. No. O. Tu jest jedna lampeczka przed wejściem. O. Ona będzie się też, no, pilotcika włączać. Zakliknę. To się zapalą tu. I jak myślicie, że tam jest jeszcze. No, zaraz wejdziemy na drabinę. Tu jest trzecie. Tak, o. Tu jest, przed chwilą zakładałem. Tak, jakby co to u nas mamy światło tutaj. Są wszystkie na baterię. Robimy okno. A ich jeszcze 4 to są 6. 4? 4. 3. A, dobra, no 4. Tu będziemy zamontowali, bo tu kompletnie ściemno w nocy. Jakbyście się pytali. Będą odcinki z tej serii, więc no. No siema.
Witam po przerwie.
Pogadaliśmy Pimpek z tatą.
Tata do mnie zadzwonił, musiałem trochę z nim pogadać.
A teraz palce nas bolą. Znaczy mnie.
Nie, jego. Bo my sobie gramy, ja sobie gramy bez skarpetek, on też, ale...
W tych butach się nie da grać.
Co ja mam pomysł?
Czekaj, bo nagrywam cię chwilę. Nie, nie trafił.
Mówiłem, że trafię! Trafiłem w siatkę.
Ale nie trafiłeś w bramkę.
Jak nie?
Patrzcie na tego zwalonego człowieka. On ma smutne życie. Nikt go nie kocha. Pozdrawiam Natalkę. Patrzcie, celuje debil. No i strzelił. Dobra, zobaczymy się potem. Idziemy do Pimpka. Pimpek, hono.
Przywitaj się.
Siema, nagrywaj ich.
Nie wiem. Ten Petra poznał nowych kolegów. Więc no, zobaczymy się potem. Witam was w dalszej części odcinka. To mój piękny rowerek stoi. Jesteśmy właśnie w bazie, w której robimy. Nie, tutaj tą ścianę to my zrobiliśmy z chłopakami. Ogólnie i teraz zakładam takie lampeczki LEDowe, które są... O, kurde! O, tak na pilocika. Ciekawe, więc no. Polecam, bo są nocne. To już mam zamontowane dwie, zaraz wam pokażę. I to jest koniec właśnie tego odcinka. Widzieliście kawałek spoilerów, co my tu będziemy robili. Więc no, to jest koniec tego odcinka. Nie zapomnijcie o wpadnięciu na nasze Instagramy, zostawieniu subskrypcji i wpadnięciu na poprzedni film z panem Mieciem. Więc no. Eluwino!